Bardzo dziękuję Wam, kochani, za tą wspólną modlitwę w czasie Drogi Krzyżowej. To było dla mnie przepiękne doświadczenie wspólnej modlitwy. Człowiek ma w sobie, no człowiek przeżywa bardzo wiele rzeczy w sercu. Ja tą drogę krzyżową przeżyłem bardzo mocno w sercu. I kiedy jestem w tym kościele i patrzę też na wspaniałość waszego kościoła tutaj, to też można rozpoznać, jak wiele serca zostało włożone w to, żeby ten kościół zaistniał, żeby wyglądał tak, jak wygląda. I to dzięki wam, dzięki waszym przodkom, to jest niesamowite doświadczenie. I właśnie my to nosimy w sercu. I kiedy mówimy o, o Panu Bogu, a szczególnie kiedy chcemy poznać Pana Boga i rozważamy właśnie tajemnicę Wielkiego Piątku, to mówimy o sercu Pana Boga. Mówimy o Jego wnętrzu, Jego tożsamości. I możemy sobie zadawać pytanie, jaki Pan Bóg jest, jakie serce Pana Boga jest. I właśnie chciałbym pokazać wam, kochani, jakie, jakie jest serce Pana Boga. Najpierw trzeba zobaczyć to, jak Pan Bóg nas wspaniale stwarza, jak niezwykle nas stwarza. I kiedy, kiedy czytamy Księgę Rodzaju, Pan Bóg stwarza całą materię, cały świat, materię nieożywioną, mówi, że jest dobra, ożywioną, mówi, że jest dobra. W końcu stwarza człowieka i mówi, że jest bardzo dobry i piękny. A zanim człowiek stworzy, to mówi, uczymy człowieka podobnego nam. To znaczy, Bóg stwarza nas na swój obraz i podobieństwo. I jesteśmy w swoim wnętrzu bardzo podobni do Pana Boga. I zobaczmy, że my przeżywamy w sobie bardzo mocno, mam taką przestrzeń takiej, takiej intymności, takiego, do, tak, takie miejsce, do którego nie ma nikt dostępu. Oczywiście poza Panem Bogiem. I to obrazuje, <clears throat> to obrazuje tą przestrzeń serca, ten, tej niezwykle, niezwykłej intymności, obrazuje chociażby to, co się działo w Nazarecie. Kiedy przychodzi anioł, przychodzi do Najświętszej Maryi Panny i mówi tą radosną nowinę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. I zobaczmy, to jest Loretto. To jest właśnie domek, który, jak wiele, wielu wierzy, został cudownie przeniesiony właśnie z Nazaretu do Loretto. I chciałbym, żebyście zobaczyli tutaj to okienko tutaj. To okienko, dlaczego ono jest takie ważne?
Dlatego, że prawdopodobnie przez nie pokazał się anioł Gabriel. Tak wygląda wnętrze tego domku. Ale zobaczmy tutaj, to jest to okienko. I zobaczmy, że Pan Bóg jest tak niesamowity, że nie narusza przestrzeni wolności wewnętrznej człowieka. I tak jak ten anioł Gabriel, który przyszedł, on stoi właśnie za tym oknem i nie wchodzi w jakiś sposób gwałtowny do domu, do Maryi. On wie doskonale, że człowiek potrzebuje tej przestrzeni intymności, tej przestrzeni wnętrza, że jego wnętrze ma tą przestrzeń, w której się dokonuje to niesamowite spotkanie człowieka z Bogiem. Widzimy, że anioł tego nie narusza. To jest niesamowite. I tak się dzieje też w naszym, w naszym życiu, w naszym spotkaniu z Bogiem, że jest taka właśnie przestrzeń wnętrza, która jest zarezerwowana na spotkanie z Panem Bogiem. Jest to takie bardzo intymne wnętrze. I tak właśnie też Pan Jezus, kiedy mówi, że na modlitwie nie bądźcie gorliwi jak poganie, tylko wejdźcie do swojej izdebki i tam się módlcie. To właśnie Pan Jezus mówi o tym, o tej przestrzeni niezwykłej wnętrza. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Pan Bóg też ma swoją intymność. Kiedy Pan Bóg stwarza Ewę, to wtedy Adam jest pogrążony w głębokim śnie. I wtedy Pan Bóg z żebra właśnie Adama stwarza Ewę. Ale Adam śni w tym momencie. Jest, to nie, Adam nie widzi, co się dzieje. Pan Bóg ma tą właśnie też w sobie tą przestrzeń intymności. I daje człowiekowi rozpoznać to. Kiedy człowiek jest bardzo blisko, daje rozpoznać to, co się w nim dzieje. To jest niesamowita ikona. Mówi się, że to jest ikona Trójcy. Autorem jest Rublow. Ikony się pisze, a kiedy się przy nich modli, to się czyta. To jest, tak, tak naprawdę to jest, ten, ten, ta ikona ma tytuł Gościnność Abrahama. Dlatego, że w Księdze Rodzaju, kiedy Abraham jest na pustyni, gdzieś tam, czy w pobliżu pustyni wypasza, wypasa swoje owce, widzi, przychodzi na tym pustkowiu trzech wędrowców.
Przychodzi i Abraham ich gości. Ta ikona jest tak namalowana, że tutaj ta postać na zielono siedząca to jest Duch Święty. Tutaj w środku, w takiej szkarłatnej szacie jest Pan Jezus. Widać również stułę charakterystyczną, którą ma na ramieniu. A tutaj w takiej kolor, szacie kolorze, koloru jakby niby przezroczystego, trudnego do określenia, to jest Bóg Ojciec. Nad nim jest domek, bo w domu Ojca jest mieszkań wiele. Nad Panem Jezusem jest drzewo, bo Pan Jezus jest drzewem życia. I zobaczmy dalej właśnie, że w tej sytuacji, kiedy przychodzi, przychodzi tych trzech wędrowców do Abrahama, to wtedy słyszymy o tym, że Abraham będzie miał dziecko. Sara, kiedy słyszy, to mając, Abraham miał prawie sto lat, Sara miała około osiemdziesięciu. I kiedy Sara to słyszy, oczywiście śmieje się, bo to jest, sądzi, to jest niemożliwe. Dlatego Izaak, który potem się rodzi, <laughs> właśnie ma na imię Izaak, bo Izaak oznacza zaśmiać się. Albo uśmiech Pana Boga, jak to woli. I właśnie tych trzech wędrowców, który przychodzi, nie tylko mówi Abrahamowi o tym, że będzie miał dziecko, ale również mówi o tym, że niestety niepokoi się o ludzi, którzy mieszkają w Sodomie i Gomorze, że postępują źle. A skoro postępują źle, to niestety to ściągnie na nich zagładę. I Abraham wie doskonale o tym, że tam właśnie w Sodomie, w, w Gomorze, w, tych, w jednym z tych miast jest jego brat Lot. No i chce tego brata wyciągnąć. I zaczyna się z Panem Bogiem, można powiedzieć, tak trochę licytować. Mówi tak, a jakby tam w tym mieście było pięćdziesięciu sprawiedliwych, to czy ich wydobędziesz? Pan Bóg tak, wydobędę. A jakby było czterdziestu pięciu, czy ich wydobędę, wydobędziesz? Tak, wydobędę. A jak będzie trzydziestu, to wydobędziesz? Wydobędę. I tak targuje się z Panem Bogiem i dochodzą do dziesięciu. A jak będzie dziesięciu sprawiedliwych, to ich wydobędziesz? Zobaczmy, że Panu Bogu bardzo podoba się ta rozmowa, bo Abraham ma bardzo serce podobne do Pana Boga. Jest to serce miłosierne. I Pan Bogu to gra, <laughs> bo Pan Bóg jest miłosierny. I co Pan Bóg w tej sytuacji robi?
Pan Bóg, chociaż bezpośrednio Abraham o to, o to nie prosi, wyciąga właśnie z, z tam Sodomy czy z Gomory, wyciąga Lota, wyprowadza anioł Lota z tego miasta. Niestety żona Lota była tak zaangażowana w tą właśnie jakieś, jakieś grzeszne życie, że odwraca się i zamienia się w słup soli, a Lot zostaje wyprowadzony. Dlaczego o tym mówię? Właśnie, żebyśmy poznali serce Boga, że Pan Bóg chce człowieka ocalić. Pan Bóg chce człowieka ocalić. To jest, to jest niesamowite i warto, żebyśmy też to rozpoznawali. Jest taki fragment w Piśmie Świętym z księgi proroka Ozeasza, kiedy to słyszymy takie słowa, że Pan Bóg nas zranił, Pan Bóg też uleczy. Co się okazuje? Że ten fragment jest wypowiedzią człowieka, który ocenia sytuację, która się dzieje. A kiedy sięgniemy kilka wersetów wcześniej, czy nawet cały rozdział wcześniej, to okazuje się, że Izrael jest w takiej trudnej sytuacji jako państwo i szuka, żeby przetrwać jakichś sojuszów. Pan Bóg jasno mówi, nie kolaborujcie, nie współpracujcie z Asyrią, mówi przez proroków. A Żydzi na, na upartego zaczynają właśnie swoje związki z Asyrią. Niestety to się kończy tym, że Izraelici są pobici, poszarpani, że naród jest y, niestety zgnębiony. I co ten człowiek, który dochodzi do wniosku, że warto być z Panem Bogiem, że warto Pana Boga słuchać, on to ocenia w taki sposób tą sytuację. Chodźcie, powróćmy do Pana, bo On nas zranił, On nas uleczy. Tylko że ta rana jest spowodowana przez głupotę człowieka. Człowiek, który tą sytuację widzi, tak to ocenia i sądzi, że tak Pan Bóg chciał. Nie, tak Pan Bóg nie chciał. Pan Bóg nie chce nigdy tego, żeby człowiekowi działo się źle. Pan Bóg chce człowieka właśnie wyciągnąć z tych trudnych sytuacji, a my często przez nas grzech wchodzimy w bardzo trudne sytuacje i cierpimy. A Pan Bóg tego nie chce. I zobaczmy dalej. Takie jest właśnie serce Pana Boga, bardzo kochające. Zobaczmy, Jaki Pan Bóg jest właśnie niezwykły, bo znowu, kiedy wracamy do Abrahama i przymierza z Abrahamem, kiedy Abraham jest w takiej trudnej sytuacji, kiedy cały czas czeka na swojego potomka i jest w takiej trudnej sytuacji, bo ten potomek się nie rodzi. To będzie to obietnica spełniona, czy nie będzie? Tak dywaguje. Pan Bóg bierze wtedy Abrahama i mówi, popatrz w niebo. Zobacz, to, to będzie twoje potomstwo, tyle gwiazd, tyle ile gwiazd na niebie. I Pan Bóg mówi dalej, zrób tak. Weź zwierzę, weź owce, weź tam kozła, podziel i inne mniejsze zwierzęta, podziel na pół i zobaczysz, co się będzie działo dalej. Żydzi mieli taki zwyczaj, właściwie ludy tamtych czasów mieli taki zwyczaj, że wszelkie umowy zawierali w taki sposób, że właśnie przedzierali, przepoławiali zwierzęto, zwierzę na pół i mówili tak: jeżeli nie dochowam słowa umowy, to niech stanę się jak to zwierzę przepołowione. Na przykład ktoś mówi, dostarczę tobie y, dwa wielbłądy, no a ty mi dostarczysz dziesięć owiec. No ale trzeba te, te owce muszą się urodzić, te wielbłądy też muszą się rozwinąć. Spotykamy się na przykład za rok, czy tam za dwa lata. No ale żeby być pewnym, że to, tej umowy się dochowa, to właśnie przepołowiono zwierzę na pół i przechodzono między tymi zwierzętami przepołowionymi. I mówił taki człowiek, jeżeli nie dochowam słowa swojego, to niech stanę się jak to zwierzę przepołowione. I właśnie dzieje się coś takiego, że Abraham czeka właśnie, co się stanie, a Pan Bóg w tym momencie przechodzi pomiędzy tymi zwierzętami jak ogień. Ogień pali właśnie tą ścieżkę między tymi zwierzętami. Bóg przychodzi, żeby pokazać, że dotrzymuje słowa. Ale zobaczmy dalej. Co się dzieje dalej? Pan Jezus, Pan Bóg, żeby, żeby nam pokazać, że dotrzymuje słowa, właśnie staje się ofiarą. Zobacz, ja dotrzymuję słowa. Ja jestem jak to zwierzę właśnie przepołowione. Ja ginę, bo dotrzymuję słowa. I widzimy to właśnie na krzyżu, kiedy Pan Jezus umiera i zostaje przebite Jego serce. Z Jego serca wypływa krew i woda, sakramenty Kościoła.
I zobaczmy znowu, jaka jest ogromna miłość Pana Boga. On nie tylko pokazuje, że do, do, słowa dochowuje, ale nawet kiedy Jego serce zostaje przebite, to z Jego serca wypływa miłość. Krew i woda, sakramenty Kościoła. Nawet kiedy oddaje ducha, to z Jego serca, to, to z Jego ust wydobywa się Duch Święty, żeby nas ożywić. Pamiętamy, jak czytamy w Ewangeliach, kiedy Jezus Chrystus oddaje ducha, to ten duch ożywiający sprawia, że wielu umarłych wcześniej zmartwychwstaje. To jest Bóg, który cały czas się daje, który cały czas się ofiarowuje. Zobaczmy, i tak jest właśnie w tej, w tej ikonie. Bóg, właśnie o czym mówią te osoby? Mówią o miłości. O tym, jak y, mówią o tej ofierze, która się tutaj dokonuje. To jest też niezwykłe, dlatego że widzimy, y, jest tutaj taki y, kielich z winogronem. Niektórzy mówią, że tam jest krew. Kiedy ściągnięto taką, takie różne warstwy farby, kiedy konsekrowano tą ikonę, okazało się, że tam był namalowany wcześniej baranek. Ale co się okazuje? To nie jest jedyny kielich, który jest na tym, na tej ikonie. Ponieważ kształt, który tworzy Duch Święty i kształt, który tworzy Bóg Ojciec, jest ogromnym kielichem, w którym jest Syn Boży. Bóg, który cały czas się daje. Dobrze, ale zobaczmy to w sposób taki bardzo praktyczny. Jedna z osób, które, które potrzebują pomocy duchowej, ma wykas- wy- wykasowaną, można powiedzieć, z pamięci całą wiedzę katechetyczną, którą wcześniej się uczyła. I Pan Bóg szuka sposobu, żeby dotrzeć do tej osoby. I ta osoba, osoba po modlitwie, kiedy już sobie spała w domu spokojnie, e, mówi, że miała taki sen, że przy stole e, była, był baranek i ten, przy, ten baranek właśnie był przy takiej patenie. Na tej patenie oczywiście Eucharystia. Ta osoba nie wiedziała, że to Eucharystia. I ten sen się powtarzał kilka nocy. I w końcu ten baranek zaczął swoim pyszczkiem, że tak powiem, przysuwać właśnie ten złoty talerz w stronę tej osoby. Chodziło o to, żeby, żeby właśnie ta osoba chciała, żeby zdecydowała się, żeby przyjęła Pana Jezusa.
Inna sytuacja była taka, że właśnie któregoś razu jedna właśnie z osób opowiadała, jak, jak pojawił się pewien człowiek, to było na nocnej zmianie, gdzieś tam przechodził za rogiem, na winklu, jak powiedziała ta osoba, i tylko powiedziała krótko, idź i powiedz, idź i powiedz. I ta osoba nie wiedziała, o co chodzi. Ja mówię, opisz mi tą osobę. No i zaczęła opisywać, że to był właśnie starzec, że miał właśnie taką bródkę, że miał coś takiego w rodzaju rękawiczek na ręce i, i że właśnie, że miał habit. Ja mówię, że to był ojciec Pio. No i co powiedział? No idź i powiedz. I o co chodziło? Chodziło o to, żeby ta osoba się wyspowiadała. Tylko znowu to był tam taki problem duchowy, że ta osoba nie była w stanie usłyszeć wyrazu spowiedź. Więc ojciec Pio powiedział, idź i powiedz. I zobaczmy, że właśnie Boża miłość jest taka, że Bóg człowieka szuka, że Bóg człowieka pragnie. Bóg z, z człowiekiem chce być. Um, jakiś czas temu byłem na pielgrzymce i na tej pielgrzymce poproszono o, o mszę świętą. To było dokładnie tam, to było w, w Kashi, tam gdzie święta Rita się urodziła i mieszkała. I chodziło o takiego pana Rysia. Intencja była taka, że była modlitwa właśnie msza święta w intencji pana Rysia, który jest alkoholikiem. I sytuacja była taka, że następnego dnia ktoś z rodziny w Polsce dzwonił i mówił tak, że pan Rysiu obudził się rano i opowiadał, że miał taki sen, że szedł w górę wśród grupy pielgrzymów i ta grupa pielgrzymów była tak zwarta, to był tak szereg zbity, że nie był w stanie wydostać się z tej grupy pielgrzymów. I ta grupa pielgrzymów szła w górę i doprowadził, ten szpaler doprowadził go na samą górę, gdzie na górze był krzyż, na którym wisiał Pan Jezus. I na samym szczycie przeje, przejęła go od grupy pielgrzymów Najświętsza Maria Panna i zaprowadziła pod krzyż.
Zobaczmy właśnie, jakie jest serce Pana Boga. Jaki jest Pan Bóg, który cały czas szuka człowieka. I kiedy spojrzymy jeszcze raz na tą ikonę, to, to tutaj właśnie to widzimy. Dlatego, że na tej ikonie jest jeszcze miejsce dla człowieka, który przychodzi. Dla człowieka, który czyta tą ikonę, który siedzi przed tą ikoną i wchodzi w ten niezwykły krąg spojrzeń, gdzie Duch Święty patrzy na Syna, Syn kieruje do Ojca. I zobaczmy, że my jesteśmy zaproszeni do tej miłości. Bóg zaprasza nas, byśmy się dosiedli do tego stołu. Tak jak teraz jesteśmy w Eucharystii. Bóg pragnie, byśmy korzystali z tego, jak On się daje. Bo On jest miłością, która nieustannie chce nas obdarowywać. I Bóg zaprasza nas do tego, byśmy doświadczali Jego miłości, byśmy cieszyli się Jego sercem. Amen.